Cześć! Powiedzieliśmy już sobie o tym, do czego służy sprzęgło hydrauliczne oraz w jaki sposób je dobierać. Jeśli nie mieliście okazji zobaczenia tych filmów, zapraszam do linków powyżej. Jak widać na załączonej grafice, sprzęgła ewoluują, aby sprostać wymaganiom bardziej zaawansowanych instalacji cieplnych. Jakie więc sprzęgła znajdują się obecnie w naszej ofercie? O tym powiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Naszym podstawowym modelem sprzęgieł są sprzęgła z serii SHE i SHE-OC. Odróżniają je od siebie ocieplenie EPP dla sprzęgieł o mocy od 40 do 156 kW oraz ocieplenie SKY dla sprzęgieł z zakresu mocy 225 do 750 kW. Pamiętajmy, że podane moce oznaczają maksymalną moc źródła ciepła, z jaką sprzęgło może współpracować i nie musimy się obawiać przewymiarowywania mocy samego sprzęgła. Oczywiście modele podstawowe również trzeba udoskonalać. Dlatego od tej wiosny sprzęgła nieocieplone SHE dostępne są również w wersji ekonomicznej do 28 kW. Natomiast seria SHE-OC wchłania serię SHE-SM, dzięki czemu obie serie zostają ujednolicone. Dlatego nowe sprzęgła SHE-OC będą wyposażone w neodymowy separator magnetyczny wychwytujący zanieczyszczenia ferromagnetyczne oraz uchwyty montażowe, a to wszystko zachowując swoją cenę katalogową. Bardzo duża liczba domów jest obecnie ogrzewana za pomocą kotłów kondensacyjnych. Specyfika tego rodzaju źródła ciepła wymaga dostosowania całej instalacji grzewczej w taki sposób, aby zachować wysoką sprawność urządzeń. Pamiętajmy, że lepsza sprawność kotła kondensacyjnego pozwala znacząco obniżyć koszta ogrzewania w skali roku. Aby sprostać tym wymaganiom, nasza firma wprowadziła sprzęgła z serii SHE-CD, SHE-CDI oraz sprzęgło kolektory SKE, wszystkie posiadające kierownicę przepływu. Dedykowana konstrukcja obniża temperaturę powrotu o kilka stopni w porównaniu ze standardowym sprzęgłem hydraulicznym, dzięki czemu zachowana jest ponad 100% sprawność niskotemperaturowego źródła ciepła. Sprzęgła są kompatybilne z kolektorami rozdzielającymi Elterm, dającymi możliwość stworzenia bardziej rozbudowanych instalacji. W komplecie znajduje się rurka pomiarowa na czujnik temperatury, odpowietrznik automatyczny, elementy montażowe, ocieplenie EPP oraz zabudowany w zaworze spustowym neodymowy separator magnetyczny Smart. Sprzęgła z serii SHE-CD dostępne są w zakresie mocy od 55 do 210 kW w ociepleniu EPP oraz dla 300 i 560 kW w ociepleniu SKY. Dla sprzęgieł o mocy od 55 do 210 kW Dostępna jest również wersja CDI wykonana ze stali nierdzewnej. Sprzęgło kolektory SHE natomiast są urządzeniami dedykowanymi przede wszystkim do współpracy z kotłami kondensacyjnymi dla mniejszych kotłowni, w których zależy nam na zaoszczędzeniu powierzchni instalacji. Więcej o ich działaniu dowiecie się, klikając w link powyżej. To już wszystko na dzisiaj. Po więcej informacji zapraszamy na nasz kanał na platformie YouTube oraz na stronę www.elterm.pl. Do zobaczenia i pamiętajcie, grzejemy jak kawaleria.